Krzysztof, przede wszystkim gratuluję cennego zwycięstwa. Gdyby nie twoje dobre interwencje, moglibyście wracać do Krakowa w innych humorach.
Na pewno przede wszystkim cieszy to zwycięstwo, bo i strzelone dwie bramki na wyjeździe, na pewno to jest duży plus i przed drugim meczem no mamy dobrą zaliczkę, więc na pewno będziemy starali się zagrać troszkę lepiej niż dzisiaj i wygrać.
Zagłębie jak na lidera pierwszej ligi przystało, to postawili ciężkie warunki, zwłaszcza w drugiej połowie.
Tak, no zdawaliśmy sobie sprawę, że to będzie bardzo ciężki mecz. Nieprzypadkowo Zagłębie jest na pierwszym miejscu, tak? 5 meczy z rzędu wygranych, więc mają dobrych zawodników, gdzie pokazali to dzisiaj. Fajnie, że my byliśmy o tą jedną bramkę dzisiaj lepsi i tak jak powiedziałem, no, drugi mecz, mam nadzieję, że w naszym wykonaniu troszkę lepszy, a przede wszystkim zwycięski.
Walka o miejsce między słupkami trwa. Pokazałeś, że trenerowi Zielińskiemu, że macie dwóch naprawdę solidnych bramkarzy.
Przede wszystkim ma korzystać na tym drużyna i na którego z nas trener postawi, to ma dać siebie 100%. Ja się cieszę, że dzisiaj dostałem możliwość gry. Fajnie, że wygraliśmy ten mecz i rywalizacja dalej, dalej trwa. Na kogo trener będzie stawiał, to zobaczymy. Najważniejsza jest drużyna i to ma pomagać drużynie.